Witam serdecznie, ja jestem Piotrek, a to jest kanał Irlandzki Szlak. Rozpoczynamy, moi drodzy, kolejne grzybobranie. Dzisiaj troszkę wcześniej, w okolicach siódmej rano jesteśmy teraz, w okolicach wschodu słońca. O, jak on tu siedzi głęboko, zobaczcie. Świetny początek. Zobaczymy, co małe Wicklow będzie miało nam dzisiaj do zaoferowania. Grzybki wychodzą. Generalnie jest strasznie mokro i generalnie to miało padać dzisiaj cały dzień, ale chwilowo nam się tutaj póki co udaje bez jakiegoś większego deszczu. Zobaczymy, co to będzie dalej. Nie no, grzybów dalej od groma, moi drodzy, wszędzie. Mam nadzieję, że trafimy tutaj jakieś fajne miejsce. Wczoraj w sumie też była słaba pogoda, tak więc może zbyt wiele ludzi tu się nie kręciło. Popatrzcie. Wszędzie punkciki. Oj, oślimaczony. Zobaczcie tutaj. Taki piękny podgrzybek. Jeszcze jeden prawdziwek. Świetny początek dzisiejszego dnia, słuchajcie. Oj, ten pękł. Strasznie mokre są te grzyby. Wszystko jest ogólnie, cały las jest strasznie mokry. Tu jeszcze mam takiego ładnego jednego, już wam pokazuję. Taka bułeczka. Malutki podgrzybeczek obok. Coraz więcej podgrzybków widzę też tutaj w tym lesie. Tutaj gdzieś widziałem takiego większego. O, nawet nie jednego. Zobaczcie, jakie piękne. I tu, i tam, i tam. Ile podgrzybków, o kurcze. Ale ich tu nawaliło. Zaraz wrócę, bo jedną ręką to ja niewiele więcej mogę tutaj zdziałać, że tak powiem. Już trochę poczyściłem grzybki. Tyle mi zostało w koszyku. I tu jeszcze jest. No jest. Już lecę, pozbieram jeszcze trochę z tych malutkich podgrzybeczków. Tu jeszcze jest borowik, widzę. A tam? Tam nie wiem, czy coś rośnie, czy coś się rozkłada. Ała.
Chyba rośnie, nie? Dwa. Oho, oho, ho. Oho, ho. Co my tu mamy? Zobaczcie, jakie fajne się schowały. Oj. Tamten to jest straszny ślimak. Same ślimaki. W tym to już trzona praktycznie nie ma. O, ułamał się. Coś tam się z nich na pewno oczyści. Piękne grzybki. Co ja mówiłem? Aha, podgrzybki, tak? Zaraz zbiorę trochę tych podgrzybków i lecimy dalej szukać kolejnego miejsca. Tu jeszcze jest borowik. Wszędzie te, te grzyby dalej wyłażą. W sumie to niewiele zdążyłem odejść. Dalej jestem koło tych podgrzybków. Tu się kręcę, tam widzę jakieś obierki leżą. Zobaczcie, tutaj jest kolejny. Piękne borowiczki wyłażą tutaj w tym lesie. Po prostu jestem w szoku. No i naprawdę, moi drodzy, nie trzeba chodzić daleko. Zobaczcie tu. I tu tego nie widziałem. Czekajcie. Obejdźmy od tej strony. Bo ja widziałem tego tutaj. I już wiedziałem, że będzie konkretniejszy troszkę. No piękny. Ten jest bardzo ładny. Ostatnio polubiłem słowo nieskazitelny. Jak znajduję takie piękne grzyby, to to jest pierwsze słowo, które mi wtedy przychodzi na myśl. Ten już nie jest taki nieskazitelny. Zobaczcie, jak ten tu się próbuje zamaskować. Tutaj ktoś wyciął jednego grzyba, bo widać jest ślad. A tutaj siedzi taka bestia. Ej, ogromny, jaki ten trzon jest wielki. Wow. Patrzcie, jaka dziura. Przepiękny jest. No i tak, moi drodzy, tropem obierków trafiłem wreszcie na jakieś borowiczki, żeby wam tutaj pokazać. Ogólnie to nawet nie wiem, gdzie jest ten koszyk. Koszyk jest tam. I już tam koło koszyka rosną, ale tutaj po prostu kilka metrów się postanowiłem przejść. Obadać teren, że tak powiem. O! E, się przewrócił, widzieliście? W ogóle go nie było. Myślałem, że tu jest jeden. Ale bogactwo jest w tym lesie, niesamowite po prostu.
Czekajcie, bo ja nie mam wolnej ręki. Zostawię te grzyby tam. Tu jest amanita. Tu są muchomory czerwone, takie młode, wychodzące. Zaraz wrócę po tamte cztery, bo tutaj mamy jeszcze, tak jak mówiłem, koło koszyka grzybki. Ten nie wiem, czy nie gnije już w ziemi. A nie, po prostu tak siedzi. Twardo, nie chciał wyjść. Czekajcie, to tu jest tak, ja teraz widzę te grzyby, widziałem wcześniej, a teraz nie będę ich mógł znaleźć. Tutaj jeszcze mam jakieś dwa punkciki. Takie malutkie trochę, no ale jak już ruszyłem, to go wezmę. Pewnie pamiętacie, moi drodzy, te cztery piękne, takie złączone borowiki szlachetne, które wam ostatnio pokazywałem w, jednych z film, w jednym z filmów. To było właśnie tutaj, w sumie kilkanaście metrów wyżej i w bok. Tam Hubert już patrzy za kolejnymi. Proszę? Już idę, no. O. Słyszeliście hasło, może nie przerywać, nagrywać, tu masz kolejne. Patrzcie, co tu siedzi w tej trawie. Ja nawet dokładnie jeszcze nie wiem, bo to nie widać tak. Tam jest jakiś taki starutki już. Czekajcie, tu jest... Ten jest piękny. Tu mam pod kolanem grzyba w ogóle. O ja. One tu wszędzie wyłażą spod tego mchu. A już tam dalej mamy kolejne naszykowane, jak słyszeliście. Ale cudowne grzyby. Miałem nosa, żeby tu przyjść. A tam są dwa w ogóle. Ten największy to są dwa. Połączone chyba kapeluszem. Niesamowite. Niesamowite, popatrzcie na to. Aha. Chyba miałem rację. No takie już starutkie, ale wizualnie piękne. Bardzo ładne grzybki. No i słuchajcie, zaraz obok. Ja nie wiem, czy te cztery nie były gdzieś tu, przy jednym albo przy drugim z tych, e, z tych drzew tutaj. Popatrzcie. Ten maluszek. Ale ten już nie taki maluszek.
Przecudowne grzyby po prostu tutaj rosną w tym lesie. Przecudowne. Jest tego, moi drodzy, sporo więcej, tylko musimy się dostać tam z drugiej strony tych konarów. Podejrzewam, że tutaj za sobą też coś zostawiłem. Zaraz się wszystko do końca wyzbiera. Widzicie, tam też siedzą. Raz, dwa. Przynajmniej trzy jeszcze widzę przede mną. Siedźcie tutaj. Zaraz po was wracam. Tu jakieś trzony już same zeżarte. Patrzcie. Tak jak wam ostatnio mówiłem, już mi po prostu brakuje, brakuje mi komplementów dla tych grzybów. Takie są cudowne. Niesamowite to jest. Jeszcze mam kilka grzybków zostawionych tam u góry, moi drodzy. Już się z tym muszę ogarnąć. Lecę dalej zobaczyć, co tam chłopaki powynajdywali, bo oni tam poszli w górę, a tam pewno jest dalej pełno grzybów. Widzę jeszcze jednego. Nie wiem, czy Hubert go zostawił dla mnie, czy go nie zauważył. Tu jeszcze jest maluszek obok. Ale ten bardzo ładny. Borowiczek. Grubasek. Rewelacyjny jest ten tutaj ten taki skraj lasu. Dopiero poznaję ten teren, ale już wiem, że to jest miejsce, do którego warto wracać. Zobaczcie, co już jest w koszu. Kilka tych grzybków jeszcze jest nieobranych, bo będę robił zaraz foteczki. Ale te, które są obrane, to zobaczcie, nawet te starsze owocniki wyglądają, że są ok. Nie wiem, coś teraz tam chyba Hubert wołał, że nie ma grzybów, że nie ma. A jak kurwa nie ma? Zobaczcie, tutaj nie ma, nie ma grzybów. Co wy gadacie? Nie ma grzybów w Irlandii. Jak nie ma, jak są. Przecież to są wszędzie grzyby. Znaczy tu są akurat to, co widzicie, to są częściowo obierki. Ale tylko częściowo. Tutaj to jest jakaś petarda te dwa w ogóle. Zobaczcie. Trzy. Przepraszam, mój błąd. W ogóle mam jakieś dziwne skojarzenia na ten widok. Nie wiem jak wy. <laughs> O kurde. Chyba trzeba będzie znowu dwoma rękami. Zobaczmy, czy ja jestem go w stanie tutaj wyjąć. Nie, ten chyba jeden jest jednak luzem. A może nie?
Wow. Poezja po prostu. Poezja. Przecudowne grzyby, przyznacie. Tu jeszcze czwarty jest. Teraz zauważyłem, czyli są cztery znowu połączone. A dookoła pełno innych. Zobaczcie. Tu. Tu są jeszcze dwa takie piękne. Dwa. Chciałbyś, Piotrek, dwa. Poezja po prostu, słuchajcie. Całkiem nieźle w tym koszu, nie? Już w zasadzie pełno. A tu jeszcze mam takie troszkę obżarte, ale bardzo ładne. Mimo wszystko krasnoborowiki ceglastopore. Znowu złączone. Bardzo dużo tych grzybów w tym lesie tutaj rośnie właśnie takich, że w zasadzie jeden na drugim wyrastają. Fajnie. Mamy przynajmniej jakiś kolejny gatunek tutaj do, do dołożenia do tego kosza. Już Wam pokazywałem ostatnio monetkę bukową, ale tutaj te owocniki tak ładnie rosną, że nawet bez, bez dużej ilości słońca się tak pięknie błyszczą. Zobaczcie. Po angielsku to oni mówią, że ten grzyb jest z porcelany zrobiony.
Tam czy dasz radę?
Jaj, tu są dwa takie.
Pięknie.
I tam. No wykręcaj jak chcesz. Znaczy nie, no tutaj sobie chyba poradzę, wiesz? Popatrzcie, jakie cudowne grzyby. Ale żeśmy trafili. Łukasz, to dzięki tobie. Wow. W ogóle przyjechał do mnie Łukasz, który jest autorem moich wszystkich koszyków, które widzicie tutaj na tych moich filmach. Tak więc bardzo miłe odwiedziny. Popatrzcie, one wyglądają jeszcze bardzo ładnie, te grzyby. Kurde, no. Piękne. Jeszcze tam jest. O! Zapadłem się tu. Oła. Patrzcie, gdzie mi noga wpadła. Ty, to jest w ogóle jakaś nora chyba. Ale czad. Ten jeszcze biały od spodu. Wykręcaj, no.
Od tego się zaczęło. Tego zauważyliśmy.
Od tego pierwszego zobaczyłeś, no.
Zjedzony matrzą.
No ale piękny. Zobaczcie, jesteśmy w drodze do samochodu. Idziemy już drogą, no bo lasem się idzie trudniej z pełnymi koszami. Popatrzcie. Przy samej drodze i tam widzę w tle jeszcze kolejnego. Łukasz właśnie po niego poszedł. Jest ich tam więcej czy nie?
Nie.
Ale to jest petarda, popatrz co ja wyjąłem z tej ziemi.
Ten jest, ten jest taki obżarty trochę.
Ja.
Ale wygląda na zdrowy.
Piękny.
Mimo że ma dwóch lokatorów.
<laughs>
Ślimaki. Mimo wszystko i tak dużo dla nas zostało.
Niesamowite to jest po prostu. I tu jest kolejny.
Ale nie
Ale zobaczcie jaki kolos. <laughs> Małe Wicklow. No i tak to, moi drodzy, wygląda. Jak widzicie, kosze są pełne. Tutaj u Łukasza są też muchomory czerwone. Bardzo dużo mamy takich młodych podgrzybków brunatnych. Jakieś borowiki, ceglastopory też się trafiły. No i cała masa pięknych, ale to pięknych prawdziwków. Zobaczcie. Te grzyby są po prostu cudowne. Przepiękne. Kilka jest nieobranych. Większość już jest oczyszczonych i no w zasadzie wszystko tutaj, co widzicie, to jest zdrowe. Wszyscy są bardzo zadowoleni. W lesie na pewno jeszcze została cała masa grzybów, tak więc jak ktoś przyjedzie, to jeszcze dzisiaj czy jutro to sobie bez problemu na pewno grzybków nazbiera. Subskrybujcie Irlandzki Szlak, bo jak widzicie teraz coraz więcej się dzieje i mam nadzieję, że jeszcze się w tym roku będzie dużo działo. Dziękuję wszystkim, którzy zostali do końca. Do zobaczenia wkrótce.
O tak, tak, jaki piękny mamy dzień, to wiem. Po bosych stopach rosa rozlewa się.